Center T W A eight four one, we'd like to
Centrum T W A osiem cztery jeden, poproszę poziom lotu trzy dziewięć zero. Przyjąłem T W A osiem cztery jeden, wznoś i utrzymuj trzy dziewięć zero.
They were bucking a hundred knots of wind on their nose, so he was looking for better winds up higher.
Mieli wiatr czołowy o prędkości stu węzłów, więc chcieli się wznieść. Im wyżej, tym rzadsze powietrze, więc osiąga się większą prędkość względem ziemi.
The higher you go, you essentially go faster through the thinner air, and that will hopefully get you a better ground speed.
I can take that off your hands.
Zabiorę. Personelem pokładowym kieruje dwudziestosiedmioletni Mark Mościcki. Łącznie cztery osoby doglądają osiemdziesięciu dwóch pasażerów.
It was an evening flight, leaving J F K.
Wieczorny lot z J F K. Pierwszy raz z tą załogą.
It was the first time I had flown with this cockpit crew.
Wszystko przebiegało rutynowo.
Everything was absolutely smooth.
Samolot to wąskokadłubowy Boeing siedem dwa siedem.
The seven twenty-seven was massively overbuilt, very sturdy airplane.
Budowany z zapasem w każdym aspekcie, jak auto sportowe albo myśliwiec.
It's like driving a sports car or a fighter plane.
Czułe stery.
It was very light controls.
Wydawało się, że może wykonać każdy manewr.
It had that feeling that you could just put it wherever you wanted it.
Start był opóźniony o trzy kwadranse. Lot do Minneapolis zajmie trzy i pół godziny.
They programmed thirty-nine thousand feet and got right up there.
Zaprogramowali trzydzieści dziewięć tysięcy stóp i wznieśli się tam.
And sure enough, they were gaining speed.
Przyspieszyli, skracając czas lotu o dziesięć piętnaście minut.
They were probably gonna cut ten to fifteen minutes off their en route time.
I'll do another ground speed check.
Sprawdzę prędkość.
Power settings adjusted.
Moc ustawiona.
Everything looks good.
Wszystko gra. Podawszy posiłek, Mościcki może sam zjeść.
I sat in my jump seat.
Usiadłem.
Very shortly, however, there was very abrupt buckling of the aircraft.
Ale po chwili samolot zaczął się mocno trząść. To nie były turbulencje.
It wasn't turbulence.
What the heck?
Co jest?
The captain noticed something was strange.
Kapitan zauważył nieprawidłowość.
The wing had started to drop and the autopilot was compensating for that.
Skrzydło zaczęło opadać. Autopilot to kompensował.
I got control.
Przejmuję.
Disengaging the autopilot was the right thing to do at that time.
Wyłączenie autopilota było słuszną decyzją.
That's the first thing you think of.
Tak się robi, gdy istnieje podejrzenie jego awarii.
There's something wrong with the autopilot.
What's going on?
Co się dzieje? Nagle samolot przechyla się mocno w prawo.
Airspeed two forty.
Prędkość dwieście czterdzieści.
Come on, level up.
Wyrównuj.
But if the plane still doesn't respond, then you're thinking there's something wrong with it.
Jeśli samolot dalej nie reaguje, to znaczy, że coś z nim nie tak.
The plane just kept rolling And it started rattling pretty hard, too.
Ciągle obracał się w prawo i strasznie grzechotał.
I would be trying the rudder, and if that's not doing the jobs, I'd start trying to fly with the engines.
Spróbowałbym steru kierunku, potem silnikami. Tyle, że siedem dwa siedem ma je z tyłu, blisko siebie, więc pewnie nic by to nie dało.
But seven twenty-seven, the engines are all clustered together in the back. That probably wouldn't help you much.
Po prostu zgroza.
So this would be sheer stark terror.
Shutting the throttles.
Zwolnijmy. Kapitan próbuje zwolnić, aby odzyskać kontrolę, ale samolot nie reaguje.
Get him up.
Otwórz.
Get him up.
Poleca użyć hamulców aerodynamicznych. To powierzchnie sterowe, które zwiększają opór i ułatwiają kontrolowanie przechylenia.
You're gonna put those out to try and slow yourself down, because really bad things are gonna start happening so you can keep accelerating.
Trzeba próbować jakoś zwolnić, bo jeśli prędkość będzie dalej rosła, zrobi się bardzo nieciekawie.
Come on, come on!
Jednak hamulce nie pomagają.
I got off my jump seat to see if perhaps the engine was on fire, and I never waited.
Wstałem, żeby zobaczyć, czy nie pali się któryś silnik, ale nigdzie nie poszedłem. Odwraca się. Boeing siedem dwa siedem rozpoczyna niekontrolowane nurkowanie i odwraca się na plecy.
Something was extremely wrong.
Poważna sprawa. Utrata kontroli nad maszyną.
There seemed to be no control of the airplane. People were just absolutely terrified.
Ludzie byli przerażeni.